Dzień dobry, chcieliśmy zaprosić Państwa na film, który już tradycyjnie będzie się składał z części powszechnie dostępnej i części tajnej.
Dla klubowiczów tylko dostępnej.
Tak jest. <laughs> I w naszym dzisiejszym filmie poruszymy trzy tematy. Odpowiedź na pytanie naszego subskrybenta to jeden temat. Drugi temat to bardzo ciekawy i popularny w tej chwili temat obrotu domami w budowie. I trzeci temat, jak bezpiecznie kupić i pośredniczyć w handlu takimi domami.
Ciekawe. No dobrze.
No bardzo ciekawe i właśnie mówię, że to pytanie naszego subskrybenta było bardzo ciekawe i było w ogóle inspiracją do powstania dzisiejszego filmu.
Jakie było to pytanie klienta?
Nasz subskrybent pisze tak. Pani Doroto oraz Panie Tomaszu, chciałbym, abyście na chwilę wcielili się w doradców premiera RP.
Za darmo?
Za darmo.
No dobrze. Spróbujemy, ale to <laughs> niesprawiedliwe, tak.
<laughs> To niesprawiedliwe. Teraz wracając. I ten premier RP, tak, dał wam za zadanie napisanie takiej ustawy, takiego mechanizmu gospodarczego, którego wynikiem miałoby być obniżenie cen nieruchomości mieszkalnych na przestrzeni 3 lat o 50%.
No dobrze. Już się zaczynam bać. No ale czytaj dalej.
To co by to <laughs> musiało być?
Dobrze.
Czy przewidujecie jakąś interwencję, rozwiązanie rządu na rozwiązanie bańki cenowej nieruchomości? Ja nie mogę.
Ale rząd ma być rozwiązany, czy ktoś ma interweniować?
Właśnie słowo interwencja już mnie niepokoi i rozwiązanie rządu też mnie niepokoi.
No tak, w dzisiejszych czasach zwłaszcza. Dobrze, to odpowiem na to pytanie. I też chyba od razu ten drugi temat, czyli o tą sprawę domów tak w stanie surowym, niedokończonych, w jakimś etapie sprzedaży, które faktycznie teraz widzimy, że na rynku tych domów jest więcej, pojawiają się, no i oczywiście trafią do obrotu i też do inwestorów lub do pośredników.
W budowie. Mhm.
I to się wbrew pozorom łączy, bo słuchaj, czy ty sobie wyobrażasz, żeby ceny nieruchomości nagle, realne ceny spadły o 50% w Polsce w ciągu 3 lat? To musiało być nieszczęście.
To tragedia, tak.
To ja sądzę, że to musiałaby być w takim scenariuszu, którego nawet nie chcę o nim mówić, ale to musiało być zachowanie tego wielkiego brata, w cudzysłowie, ze wschodu, agresora, który by spowodował, że w Polsce ludzie nie chcą mieszkać, bo raczej na aż tak wielki kryzys gospodarczy to się nie zanosi. W ogóle, to jeszcze jak mówimy o cenach, słuchaj, to mamy ceny nominalne i ceny realne, czyli ceny nominalne to jest to, ile tam powiedzmy w złotówkach, w dolarach, coś jest warte i tak dalej.
Mhm, mhm.
W Polsce na razie w złotówkach handlujemy i cena realna, czyli co za te pieniądze możemy kupić. I to wcale nie musi iść jedno z drugim w parze, bo przecież ceny nominalne, zwłaszcza w czasach inflacji, to będą rosły. No, pamiętamy czas inflacji, która była po kilkaset procent czy kilkadziesiąt procent rocznie, bo takie czasy były też w Polsce, to nawet niektórzy z Was nie chcą wiedzieć, co wtedy się robi, bo to jest straszne i mam nadzieję, takich czasów nie dożyjemy.
Mhm.
Ale te ceny po prostu nominalne mogą rosnąć, czyli dom będzie kosztował więcej złotówek. Ale teraz pytanie, czy gdybyśmy tą cenę domu przeliczyli teraz na przykład, nie wiem, na ilość bochenków chleba, które będzie można kupić, to już wcale nie jest to takie pewne, że będziesz mogła kupić mimo wyższej ceny nominalnej więcej chleba za ten dom lub jakichkolwiek innych dóbr. No ten chleb to tak dałem tylko dla porównania, bo to dosyć prosty i standardowy produkt w miarę jest, łatwo wiedzieć, jak on wygląda, tak?
Mhm.
Czyli a co zrobić, żeby te ceny tak nagle zaczęły spadać, tak jak się nasz subskrybent zapytał? No, działanie rządu musiało być bardzo irracjonalne, więc chyba nie będziemy doradzać.
Mhm.
I to za darmo <laughs> poradzimy, żeby nie doradzać.
Natomiast, ale nasz subskrybent ma chyba nadzieję, z tego pytania wynika, że to by była dobra rzecz, taki spadek ceny o 50% mieszkań.
No, nie byłby dobry dla nikogo, a ani nawet dla tych, którzy mają dzisiaj mieszkania, którzy mają je spłacone lub którzy je kupują.
Mhm.
No zresztą pamiętajmy, słuchajcie, że to się miejscowości rozwijają różnie. W jednych miejscowościach nieruchomości drożeją, tak? I na przykład taka Warszawa, w ogóle nie wiem, czy wiecie, że 456 lat temu to Warszawa nie leżała w Polsce, tylko na Mazowszu. W 1526 roku Mazowsze przyłączyło się dopiero do Polski, to warto pamiętać i proszę, jest stolicą. 77 czy tam 8 lat temu Warszawa była morzem ruin.
Mhm.
A jak się odbudowała, rośnie i tu ludzie chcą z jakiegoś powodu mieszkać. Dlaczego? Bo mają pracę. 202 lata temu Łódź zaczęła się przekształcać ze wsi w miasto i zaczęła się rozwijać. W międzyczasie zaliczyła wzloty, upadki. Przez jakiś czas była drugim co do wielkości miastem w Polsce i tam te ceny nieruchomości też szły w górę, potem spadały. Na różnym etapie różne miasta różnie się rozwijają i różne miejscowości tak samo idą. Czyli tam są nieruchomości cenne, gdzie jest praca. Spadek w całej Polsce? Trudno powiedzieć. Raczej to byłaby tragedia dla całej Polski, ale mogą być miejscowości, w których jakiś spadek tej realnej ceny nieruchomości następuje, bo tak to się dzieje.
Mhm.
Niemniej jednak nie da się tego załatwić ustawą rządową. No jeszcze, wiesz co przyszło mi teraz do głowy, bo przecież deweloperzy Oni pracują na dużych marżach. Te marże są 20, 30, 40%, no w różnym okresie, zależy jaka budowa, no ale te marże są duże, tak? No to gdyby sobie wyobrazić, że nagle jest budownictwo społeczne i państwo buduje mieszkania i nie pobiera tej marży, którą mają deweloperzy i jeszcze samo sobie tanio grunt przyznaje, to może ceny by spadły, ale myślę, że wątpię, że takie rozwiązanie w Polsce przejdzie. To budownictwo państwowe nigdy się specjalnie nie udało. No chociaż...
U nas nie, w innych krajach bywa, że budownictwo takie jest bardzo powszechne i nikt nie chce mieć tego mieszkania na własność, tylko wynajmuje, no.
Ale to są wynajmy, to o innych rzeczy mówisz. No chociaż chciałem powiedzieć, że za Gierka był okres, kiedy budowano <laughs> najwięcej mieszkań w Polsce, no w takiej sobie jakości.
Właśnie.
Wtedy też czekało się i to mieszkanie też nie było produktem powszechnie dostępnym, przypominam. I ja nie wiem, czy też koniecznie chcielibyśmy wrócić do czasu, kiedy trzeba było w zasadzie, nie można było kupić mieszkania na wolnym rynku, tylko trzeba było czekać w kolejce w spółdzielni, która łaskawie ci przyznała albo nie przyznała mieszkanie.
Tak.
No tak to było gdzieś tam w wieku 30 paru lat niektórzy te mieszkania dostawali, zresztą to w różnych okresach różnie było. Przejdźmy do tych domów.
Tak.
O co chciałaś się zapytać?
No, pytanie jest takie. Na rynku jest bardzo wiele domów w budowie na sprzedaż w tej chwili, tak?
Tak, jest i to chyba to się wiąże też z tym pytaniem poprzednim, jak powiedziałem, bo dlaczego tak jest?
No właśnie, tak, tak, tak.
Po prostu ludzie na jakiejś fali też pandemii trochę postanowili się wynieść na wieś, bo zdrowiej, kredyty były bajecznie tanie, stopy procentowe bajecznie niskie, wobec tego każdego było stać.
Mhm.
No ale już przypominam, już pandemia, czy też w zasadzie ten okres wychodzenia z pandemii powodował, że rządy niemalże wszystkich krajów na świecie sypnęły kasą, ruszyły, nagle się ruszyły, wiesz, różne budowy, różne produkcje, nagle stal zaczęła być cenna, styropian przecież drożał chyba no 400% rok, czy tam kawałek więcej niż rok temu, to była, i zresztą inne materiały tak samo drożały.
Mhm.
I nagle się okazało tym ludziom, że tak, oni zakładali, że wybudują dom w jakiejś cenie i będą płacili też bankowi jakieś raty kredytu, a nagle okazało się tak, że raty to mają płacić prawie dwa razy takie jak kiedyś płacili, jak zakładali, prawda?
No właśnie.
Ich pensje trochę wzrosły, więc troszeczkę ich tam stać na tą wyższą ratę, ale jednocześnie koszty budowy, wiesz, budowy wzrosły, no a poza tym też pamiętajmy, jest kolejny efekt tej wojny w Ukrainie.
Mhm. No oczywiście.
Taki, że wielu Ukraińców, którzy w Polsce pracowali na budowach, a oni gdzieniegdzie to stanowili czasami 100% załogi firmy, oprócz kierownika i szefa, czasami 30%, oni wyjechali, ich nie ma.
Tak. Mhm.
No i na ich miejsce na razie nie przybyli do Polski nowi fachowcy. Wobec tego, jak masz takie, wiesz, sytuację taką, że ci to wszystko podrożało, no to chcesz wyjść z budowy. Ale ja pamiętam taki kryzys, bo podobny kryzys, czy trochę z innych powodów, ale był na początku XX wieku i wtedy też wiele budów stanęło, ludzie tracili pracę, no to była tak zwana likwidacja tej dziury Bałca i nagłe podniesienie też oprocentowań, ludzie zaczęli tracić pracę, kredyty stały się trudniejsze i wtedy zyskali ci i ci przeżyli, ja mówię o tych, którzy budowali, którzy sprzedawali swoje domy bez sentymentów.
Mhm.
Bo niektórzy mieli taki sentyment do tego stanu swojego surowego, czy tam mniej lub bardziej budowy, wiesz, zaawansowanej, że chcieli na tym jeszcze zarobić. W czasie, kiedy wszyscy sprzedawali, zamiast wyjść na zero lub z małą stratą, to chcieli jeszcze zarobić.
Mhm.
I to nie jest dobra strategia, jeżeli masz problem faktycznie finansowy i taki, że się boisz, że zabije cię ta budowa finansowo, a także z różnych powodów, prawda? Czy to o swoją pracę się boisz, czy o możliwość spłacania kredytów, czy o te nie do oszacowania w tej chwili koszty, jakie będą jeszcze, no to wychodź z tej inwestycji jak najprędzej, a nie staraj się na niej za wszelką cenę zarobić. Nie miej żalu, bo ci, którzy żałowali wtedy, to wpadli w tarapaty.
A teraz przechodzimy do naszej tajnej części.
Dla klubowiczów.
<laughs> Dla klubowiczów.
A będzie w niej na temat?
A będzie w niej na temat bezpiecznego obrotu tymi nieruchomościami, domami w budowie i pośredniczenia nimi.
Właśnie. I teraz się pojawiają pytania. A czy ta budowa jest zgodna z projektem, czy nie? Czy dom posadowiony